Cześć wszystkim. Dzisiaj, widzicie, dzisiaj nagrywam z innego miejsca. Dzisiaj nagrywam z, jak to się mówi, z centrum medalowego. Za wami jest wielka ściana Piotrka, możecie zobaczyć. Na pierwszym starcie chciałbym pozdrowić Klaudię, Agatę, innych widzów. I chciałbym podziękować YouTube'owi za to, że pomógł mi z hejterem, znaczy z hejterką. Serdecznie im za to dziękuję, bo w ogóle tak mnie poniżyli, że aż mi łzy w oczach stanęły. W ogóle, że w ogóle tak pocisnęli, w ogóle zostawię to bez komentarza. No i chciałbym powiedzieć o czym? O podsumowaniu sezonu kolarskiego. No, był ciężki, po prostu było upalnie. W ogóle na treningach szło tyle wody, no w upalnych treningach, tak we wakacje to 2-3 litry wody szło lekutko. No jak jeździłem w upalne dni na treningi, to potrafiłem 2 bidony na raz brać, a nawet i 3. Kurczę, na przykład w tym upale, dajmy na przykład, nie wiem, dętki nie wytrzymywały. Musiałem na przykład łatać, wymieniać. Wszystko, tak? No było, no w tym sezonie kolarskim było na przykład tragicznie i w ogóle było strasznie, upalnie, gorąco, kurczę, dłuższych dystansów na przykład, dajmy, nie potrafiłem wytrzymać, bo było strasznie, tragedia, mogę tyle powiedzieć. No na przykład jadę jutro do, nie wiem, czy wam zdradzić tą tajemnicę, no jutro na przykład jadę do Mistrza Świata, do Lecha Piaseckiego. Jak się postaram, to może jakieś zdjęcie wystawię na moim Facebooku, na przykład na moim Facebooku YouTube'a. Na przykład to by chciał zobaczyć, to zostawiać lajka, a na YouTubie zostawiać łapki w górę, subskrypcję, komentarz, a ten ktoś się znajdzie, o, tutaj się na tej ścianie znajdzie i tyle. No na przykład ja już się nie mogę jutro na przykład doczekać. No i tyle.
Kurczę i... No i drugi raz podziękuję YouTube'owi za to, że na przykład hejterkę nie dopuścił do tego, żebym ja zostawił jej komentarz i tyle. I za to wam bardzo gorąco wam dziękuję i tego. No sam się staram trzymać zasady YouTube'a, staram się na przykład, nie wiem, nie przeklinać, promować tam czegoś i tamtego, tak? Na przykład jak prowadzić kanał o czymś, na przykład ja prowadzę kanał o rowerach, to prowadzę, ale ja tam się staram takich bzdetów jak inni widzowie staram się tego nie sadzać. No na przykład chwalę za te komentarze, na przykład, nie wiem, Agatę, Klaudię, tam Rafała i tam innych widzów moich, co oglądają mój kanał, na przykład te kanały są po prostu boskie, te co wstawiacie pod moimi filmami i tego, i tak to jest. Nad moją głową jest puchar, <laughs> po prostu rogi, mogę powiedzieć. O, tu jest na przykład prawdziwy róg jelenia. Możecie zobaczyć, kurczę. To jest prawdziwy róg jelenia, to nie jest żadna podróba, to jest prawdziwy róg po prostu. I tak to jest. I co mogę wam powiedzieć? Miłej nocy. Dobranoc, trzymajcie się. Cześć.